Za chwilę przerwa reklamowa.
W salonach Agata dwadzieścia rat zero procent albo tysiące produktów aż do dwudziestu procent taniej. Na przykład te materace w rozmiarach standardowych dwadzieścia procent taniej. I lampy też dwadzieścia procent taniej.
Oh chérie, donne-moi ma chance, garde-moi la prochaine danse, dansons, dansons, dansons le twist, le slap ou bien le madison.
Emily Ratajkowski w kampanii Jennifery. Najmodniejsze modele sandałów i torebek już od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Sprawdź nową kolekcję w sklepach, aplikacji i na C C C E U.
Lalka Barbie Skipper Opiekunka. Opieka nad maluszkami daje tyle radości. Czas karmienia? Śpiący słodziak. I już gotowy na wspólną zabawę. Lalki z filmu Barbie Skipper Przygody Opiekunek. Z Barbie możesz być kim chcesz.
Wybrano Bugatti.
W czym pomagają nam oszczędności? Pomagają zwolnić tempo i po prostu mieć lekką głowę. A w czym pomaga nam Santander? W oszczędzaniu. Na koncie Max Oszczędnościowym zyskujesz aż osiem procent w skali roku. Santander Bank Polska.
Do mnie, podaj! Do mnie! No.
Marzy mi się urlop, tak z sześć miesięcy.
Grubo.
Ja jadę jako bagaż podręczny.
Weź urlop od płacenia, przejdź do Orange i zyskaj nawet sześć miesięcy abonamentu za zero złotych. Do tego kup Xiaomi Redmi Note dwanaście Pro pięć G.
Orange.
Pieniądze nie kupują rzeczy. Najlepsze momenty tworzymy sami. Spraw radość sobie lub swoim bliskim dzięki pożyczce przez aplikację I K O. R R S O dziewięć przecinek osiemdziesiąt dwa procent. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Dowiedziałam się od Żbika, że w P G E jest fotowoltaika.
Oczywiście, że tak. Wybierz fotowoltaikę z wieloletnią gwarancją od P G E dla domu i biznesu. Wejdź na g k p g e kropka p l i zamów już dziś. P G E. Prowadzimy w zielonej zmianie.
Na kopytka Pegaza.
Tak! Z bankiem Credit Agricole na co dzień możesz płacić mniej. Pobierz apkę, otwórz konto i wygodnie korzystaj z rabatów na zakupy w tysiącach miejsc. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Moja dentystka czyści zęby okrągłą główką. Tak samo jak moja Oral-B iO. Moja dentystka dopasowuje sposób czyszczenia do moich potrzeb. Tak samo jak moja iO. Moja dentystka dokładnie wie, jakiej siły może użyć. Tak samo jak moja iO.
Przedstawiamy szczoteczkę Oral-B iO, która czyści lepiej i usuwa do stu procent więcej płytki bakteryjnej. Czyść zęby jak dentysta i wymieniaj końcówkę szczoteczki co trzy miesiące. Kup Oral-B iO dziewięć w Media Expert i otrzymaj roczny zapas końcówek za pół ceny.
Zabieram ze sobą.
Co to jest?
Perełki zapachowe i więcej zapachu Lenor, który tak kochasz. Wsyp perełki zapachowe do bębna pralki i wlej ulubiony płyn do płukania.
O!
Ale pachnie.
Perełki zapachowe Lenor to świeżość non-stop. Wypróbuj teraz nowy Lenor. Jedna butelka to świeża pościel przynajmniej przez siedem miesięcy.
Nie da się zatrzymać.
Jesteś wyjątkowa.
Uciekam, a ty walcz.
Gdy potrafisz wspierać bezinteresownie i czerpać z tego radość.
Co chcę, co chcę, co chcę.
Jesteś wyjątkowa, gdy trafiasz prosto do serca swojego dziecka.
Łatwo mnie spłoszyć.
Jesteś wyjątkowa, gdy całkowicie oddajesz się swojej pasji. Bo chodzi o to, żeby być sobą. Deichmann.
Lubimy wygodę i stawiamy na proste rozwiązania.
A z kontem Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni i wygodną apką wszystko staje się prostsze.
Konto prowadzisz za zero.
A przy zakupach w sieci część wydatków wraca do Ciebie.
Otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni z innowacyjną apką, bo proste rozwiązania są zawsze najlepsze. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Czy ktoś z was pamiętał, żeby zdjąć pranie z dworu? Jak on dopierze te plamy z trawy? Stać, policja! Dlaczego macie różowe kominiarki? Bo ciemne kolory piorę tylko w piątki. Cokolwiek dziś robisz, i tak robisz pranie. Dlatego jest Purox z hiperskuteczną ekoformułą. Pierze jak najlepsi, a kosztuje mniej. Purox. Cokolwiek masz dziś w plamach.
Zmieniaj swój świat jednym palcem z aplikacją Go Mobile Banku B N P Paribas. Nie tylko zrobisz przelewy, ale kupisz też bilety. Szybko i wygodnie wymienisz waluty. Wszystko to w aplikacji Ma Bank B N P Paribas.
Uwolnij się od stereotypów. Poznaj Hyundai'a Tucson o rewolucyjnej stylistyce i elektryzujących osiągach. Nadchodzi lepsze. Sprawdź wysokie upusty na modele Hyundai. Zapraszamy do salonów.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo kocham świeże powietrze i świeże pranie. Nowa Vileda Sunrise. Jedyna suszarka z linkami zawsze napiętymi, które pozostają zawsze czyste. Przekonaj się. Nowa Vileda Sunrise. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Przeniosłem firmę do Plusa, mam abonament z pięć G i firma nabiera rozpędu. O!
Są zapisy na dwa tysiące dwudziesty piąty?
Tak, a co?
Filip zapuszcza wąsa.
Plus napędza firmy, abonament z internetem pięć G i Oppo Reno siedem pięć G w supercenie. Plus.
Koniec przerwy reklamowej.
Następna historia opowiada o tym, jak ważna jest rodzina i przyjaciele.